Cześć, witam Was serdecznie z tej strony KryptoBit i słuchajcie, dzisiaj chciałbym nagrać odcinek związany z tymi pytaniami, które pojawiają się w komentarzach. Czyli jak ja wyszukuję swoje projekty, co kupuję, na co nastawiam się w tej nadchodzącej hossie, moi drodzy, bo jeżeli sobie spojrzymy na to, co prezentują najróżniejsze strony uczestniczące w informacji, w przekazie informacji, w stosunku polityczno-finansowym, ale też medio-społecznościowym, to możemy zauważyć pewne różnice, które mają wpływ na ten rynek. Ja otworzę sobie tutaj tą naszą giełdę Binance, bo na tej giełdzie Binance chciałbym też omówić kilka tych rzeczy, które się tu pojawiają i zwracam uwagę, ale chciałbym też zacząć od takiej fazy kluczowej, której chciałbym Wam powiedzieć, jak wygląda sytuacja przed nominowaniem na prezydenta, czyli zaprzysiężeniem Donalda Trumpa. Mamy najróżniejsze informacje i mamy najróżniejsze konflikty, które pojawiają się. Ja nie mówię, że tu są to konflikty zbrojne, moi drodzy, są to konflikty polityczne i wiecie o Grenlandii, wiecie o Panamie, wiecie o walce Stanów Zjednoczonych, gospodarczej walce Stanów Zjednoczonych z Chinami. No i do tego jeszcze mamy ten konflikt tutaj w Polsce, tak, czyli władza, która obrzucała gównami Trumpa, no i dalej, dalej, dalej tą politykę ja nie chcę się zagłębiać, ale chciałem wam powiedzieć, że ten cały maraz, który narasta wokół tego wszystkiego, na pewno będzie miał kluczowe znaczenie na to, jaki będziemy mieli stosunek rynków finansowych do tej zaistniałej sytuacji. Mamy też również, jeżeli sobie spojrzycie, Czechosłowację, znaczy Czechy, które również w jakiś sposób chcą adoptować bitcoina. Tych różnych narracji pojawiających się z tytułu kryptowalut, tych różnych narracji, gdzie Mentzen mówi, że Polska również powinna uczestniczyć w procesie adoptacji bitcoina, zwolnienia ludzi, którzy inwestują w kryptowaluty z podatków, tych różnych innych głosów, które pojawiają się, jest wiele. Ale jaka sytuacja jest na rynku, no to sami widzicie, tak? No jeżeli sobie dzisiaj zobaczymy, ten bitcoin jest po 94 tysiące, mieliśmy też po 92 z hakiem. I teraz ta niepewność, która cały czas rodzi się dookoła świata kryptowalut, stawia sobie pytanie, w jaki sposób my możemy tutaj to wszystko skumulować, zebrać, no i jeszcze podjąć jakieś decyzje w stosunku do tego, czy mamy kupować w tej chwili, czy mamy kupować za miesiąc, czy mamy kupować za pół roku, czy mamy kumulować stablecoiny, czy mamy czekać na jakieś konkretne sygnały. <clears throat> Przepraszam. I tutaj, <clears throat> jak wiecie dobrze, na tej giełdzie Binance mamy różnych ludzi, którzy wypowiadają się, zadają pytania, nie wiem, piszą różne artykuły związane ze światem kryptowalut i przekonywaniu niektóre osoby do pewnych projektów, do pewnych wizji, do pewnych rzeczy. Następną wizją, którą gdzieś poniekąd jest, no to jest Twitter, ten X, który sławny, który no, ma siłę sprawczą, kiedy coś napisze Elon Musk, tak, czy kiedy coś powie Trump, czy nie wiem, pojawi się Ryszard, czy różne inne rzeczy związane ze światem kryptowalut, pociągają za sobą od razu lawinę różnych zdarzeń, czy to będą zdarzenia sprzyjające wzrostowi, czy to będą zdarzenia opierające się na spadku danych projektów. I jak w tym wszystkim się odnaleźć w tym 2025 roku? Jak nie zgubić tego całego toku myśleniowego, czyli czystej, racjonalnej wizji, podejścia do tych zakupów i zysków. No jak ja to widzę, moi drodzy? Ja pokazywałem tutaj te moje zakupy, jak sobie weźmiemy ten mój projekt, tych moich projektów, tych moich projektów kryptowalutowych, które są obserwowane i pokazałem tutaj, że bio ustawiłem na 0,15, to ktoś do mnie napisał, że no chyba musiałoby to spaść 76%, jest to niemożliwe. Moi drodzy, ja obstawiam czasami naprawdę nierealne zdarzenia w świecie kryptowalut, bo one następują. I teraz, żeby uspokoić tych wszystkich, którzy tu zerknęli, to ustawiłem sobie pierwsze wejście na 0,25. Ja wiem, że to też jest nisko i to też jest 50% od tego, co mamy teraz. Ale moi drodzy, jeżeli zauważycie, że styczeń jest jak na razie, początek stycznia jest jak na razie tylko i wyłącznie wahaniem spadkowym. Mamy oczywiście lekkie odbicia po jakimś tam uspokojeniu rynku, ale nie mamy tutaj napływu kapitału w tak szerokim znaczeniu, że ludzie uwierzyli od samego początku roku 2025, że przełamaliśmy tą barierę, odrzuciliśmy rok 2024 i zaczynamy rok 2025, który ma pociągnąć altcoiny do niebotycznych wzrostów, czyli dziesięciokrotnie, a nawet stukrotnych zysków, tak? Powoli pojawiają się już głosy gdzieś z tyłu, że no mamy przecież przez 2 lata ostatnie hossę, moi drodzy. Hossę nie spektakularną, nie hossę, która budzi od razu wzrosty i wystrzały nowe ATH bijące po 3-5 razy, czyli sytuację na Ethereum. Nagle zostaje doszukiwanie się, dlaczego niektóre altcoiny po tak spektakularnym roku, czyli po takich wprowadzeniach, różnych innowacjach, po prostu są omijane. Po prostu gdzieś są zrzucone na boczny tor.
Pojawia się wizja teraz znowu XRP, tak, współpraca z Chainlinkiem, wyrocznią taką, która jest po prostu, można by powiedzieć, jedyna, najbardziej kultywowana w świecie kryptowalut, a i tak Chainlink, moi drodzy, nie rośnie. Dlaczego? To odpowiedzi są różne. Dlaczego ludzie wolą te słynne memecoiny? Dlaczego ludzie wolą pump and fun, czyli coś, kto coś tworzy na chwilę i za chwilę to przestaje istnieć albo zarabia ktoś na tym grube miliony. A powiem Wam dlaczego. Dlatego, że świat dzisiaj wygląda w następujący sposób. Ludzie patrzą przez pryzmat po prostu chciwości, tylko i wyłącznie. Nie patrzą długofalowym cyklem rozwoju pewnej wizji swojego budowania portfela, tylko widzą przez pryzmat sztucznych agentów, AI, tak? Inteligencja AI, która wkroczyła już naprawdę w ogromnym tutaj znaczeniu, która umożliwia sprawdzanie projektów, wyciągania różnych wniosków, badania tego wszystkiego od najróżniejszych stron. No właśnie, badania najróżniejszych stron, zadzwonił dzwonek do drzwi, musiałem otworzyć. Słuchajcie, kontynuując, badanie różnych stron z pokładu tego, jak szybko po prostu uczestniczyć w tym cyklu, żeby te pieniądze zgarnąć z rynku. I ja dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, że ja taki cykl oczywiście rozumiem i czasami też uczestniczę w nim, ale ja się skupiam, moi drodzy, bo ludzie się pytają, no gdzie ty szukasz tych swoich projektów, jak się zapatrujesz na to i w jakim kierunku uderzasz. Moi drodzy, ja powiem to szczerze na moim kanale. Ja nie jestem zwolennikiem, nie wiem, hipotezy takiej tylko i wyłącznie, że liczy się tu i teraz, w sensie takim, że jeżeli ja nie będę w tym cyklu, na przykład memecoinowym, czyli ja nie będę tutaj w cyklu, który używa tych agentów AI, który, no nie wiem, opiera się tylko i wyłącznie na szczęściu, tak? No bo jeżeli nie załapiesz się w taki projekt, jeżeli nie wejdziesz w odpowiednim momencie, w odpowiedniej chwili, no to po prostu jesteś na minusie, tak? I ja po prostu odpuściłem sobie ten sposób narracji i mówię to jasno i wyraźnie. I niektórzy opowiedzą mi tutaj, o, lamus nie umie tego zrobić, o, nie korzysta z tego rynku, o, nie będzie w ogóle w tym, co jest teraz w tym trendzie. Moi drodzy, jestem w tym trendzie. Patrzę cały czas sobie na te projekty, które pojawiają się na rynku. Nie wiem, co tu się znowu wzięło, zrypało, bo tu powinna być większa Ilość tych projektów, zaraz sobie tu przejdziemy. Pokazywałem to wcześniej. Większa ilość tych projektów, które pojawiają się, mają długofalową, czy ten projekt bio, tak? Wszyscy są teraz zaskoczeni, że od notowania i gdzie to ten hype, który ten biologiczny, który ma uczestniczyć w tym świecie kryptowalut, mówi o tym jasno i wyraźnie, że to jest przeznaczone na wiele lat procesu rozwoju, wprowadzania technologii, nauki, zastosowania tego wszystkiego właśnie w świecie kryptowalut. Dzięki światu kryptowalut będzie on rozbudowany i ulepszany, moi drodzy. I naprawdę to są wielkie teorie, które są budowane nie na płaszczyźnie tu i teraz. Nie są projekty, które mają za zadanie dzisiaj wejść na rynek, zbić po prostu jakiś kapitał tylko i wyłącznie. Czyli rozumiejąc to, zaistnieć w ciągu 5 minut po prostu, a później skończyć to na szorowaniu dna po prostu i zakończeniu swojej całej przygody z światem kryptowalut, nauki i tak dalej, i tak dalej. Tak? To nie są na ten sposób budowane projekty. Znaczy ja wyciągam z tego takie wnioski po prostu. I wiele takich projektów, które mamy na tym, bo tutaj możemy sobie zobaczyć, że ja mam też stare projekty, tak? No ale weźmy sobie te nowe blockchainy, które powstają, te nowe warstwy, które powstają. To cały czas jest udoskonalanie. Teraz się mówi, że te wszystkie, ci agenci AI będą <clears throat> znowu w innowacyjny sposób, czyli ta cała sztuczna inteligencja przychodziła do DeFi, tak? I już się mówi o różnych projektach, które będą usprawniały właśnie możliwość zarządzania portfelem, po prostu te wszystkie rzeczy, które są związane z farmami, te wszystkie rzeczy z pożyczkami, zabezpieczeniami, to wszystko znowu będzie rewolucjonizowane. Przecież mamy już V4 robione na różnych deksach. I naprawdę jest tego wiele, wiele, wiele rzeczy i jak sobie otwieramy, to te cykle, które pojawiają się tutaj w tym świecie kryptowalut, są naprawdę ogromnie różne. Skupiają się teraz, to wszystko skupia się głównie wobec sztucznej inteligencji, ale mamy przecież też, chciałem Wam pokazać projekty, które budują swoją przyszłość już dawno, to jest VeChain. Jak sobie wejdziecie tutaj na portfel VeChaina, na ten nowy portfel VWorld, tak, ja chciałbym go dzisiaj pokazać, bo też pokazuję, moi drodzy, znowu drugą stronę, a tutaj mam znowu ten kod cyfrowy. Otworzę go po prostu następnym razem. Jeżeli wejdziecie sobie tutaj na ten portfel VWorld, to tam macie możliwość uczestniczenia, zresztą pokażę Wam ten projekt, o którym chciałem powiedzieć, uczestniczenia w projekcie. To jest ten projekt B23, o, B23, tak? I zobaczcie, ja sobie go ostatnio kupiłem i o, zobaczcie, jak on rośnie. 20% w ciągu jednego dnia, 30% w ciągu 7 dni. I też Wam dzisiaj to VeBetter się nazywa, tak? O, VeBetter. VeBetter DAO. I zobaczcie, tam możemy głosować, oddawać swoje głosy. Tam możemy budować całą strukturę tego świata VeChaina. I można powiedzieć, że o tym nie jest w sumie głośno. Gdzieś to jest, znaczy, no to pisze się o tym, oczywiście o VeChainie, o tej rozbudowie, o tym wszystkim. Jest to gdzieś, kto jest zainteresowany, cały czas opisywane i pokazywane, ale tak naprawdę jakbyśmy sobie zobaczyli, to nie jest to w mainstreamie tego wszystkich influencerów, którzy no gdzieś mają całkiem inną wizję, mają wizję po prostu rzucania tych bugów i tych tokenów, które dostają za darmo. <clears throat> Przepraszam. A tu mamy w ogóle inny świat, tak? Świat, który idzie swoją technologią, świat swoim rozwojem i który buduje cały czas, rozbudowuje to wszystko i to pokazuje, że tam jest jakiś zalążek czegoś. I ktoś się mnie pyta w komentarzach, gdzie ja zwracam swoją uwagę, na co ja patrzę. No właśnie, na przykład na świat VeChaina, czyli VeBetter. Tutaj patrzę też tak samo na ten nowy Shieldium, źle wymawiam może po angielsku, tak? SDM. To też patrzę na to przez pryzmat, bo to też w świecie na Binance Smart Chainie się pojawiło ta sztuczna inteligencja, ten sztuczny agent. I tu patrzę właśnie w tym kierunku i to nie oznacza, że ja gdzieś nie patrzę w tą stronę tylko i wyłącznie tych memecoinów. No PAQ, tak? Teraz poleciało do dołu. Ale to też jest cały czas powiększanie maszyn tych obliczeniowych. To też jest cały czas gdzieś przeze mnie obserwowane. Ja naprawdę wszedłem tutaj na bardzo niskim poziomie 0,20 chyba 2. Teraz mamy 0,47. Czekam, kiedy to znowu się obniży. Dokupię sobie tego wszystkiego. To jest naprawdę system działający w Depinie, ale przecież mamy Hyper Liquidity, który też zrobił 100% ostatnio i zdupczyłem się, można powiedzieć, zdupczyłem się, dałem ciała, bo mogłem kupować sobie po 8 dolarów, a był już trzykrotnie zarobek. Nie zrobiłem tego, bo no, gdzieś też wyczekiwałem, że będzie większy spadek. Naprawdę tych projektów jest olbrzymia ilość. Tak samo ten bioprotokol będę sobie obserwował. Trochę liczyłem na Magic Eden. Tak, lekko tutaj patrzę na to wszystko, można na razie z przymrużeniem oku. Mamy tu GPU tak samo, no gdzieś Karata tak samo, DI, Moim zdaniem no, to też jest gdzieś, niby miało być zapowiedziane dosyć szeroko to 01 Labs, tak? Też to kupiłem, a na razie jestem na większym minusie, ale jestem skupiony właśnie na takich projektach, które no gdzieś mają jakąś konstruktywną przyszłość, gdzieś coś sobą reprezentują, pokazują. Nie uczestniczę w tym świecie tych chwilowych memecoinów, moi drodzy. Naprawdę. Odpuściłem sobie ten temat i dopowiedziałem w moim ostatnim filmiku. Jeżeli nie jesteś czegoś pewien, jeżeli nie czujesz się dobrze w jakimś zagadnieniu, jeżeli nie czujesz tej bazy, jeżeli nie wiesz naprawdę i nie zdajesz sobie sprawy do końca, jakie to niesie za sobą konsekwencje właśnie takich poczynań, w których nie jesteś do końca przekonany, dobrze wprowadzisz ten temat, dobrze się z tym wszystkim zaznajamisz, to zostaw to, odstaw to. Nie rób czegoś na siłę po prostu. Jeżeli będziesz robić coś na siłę, bo wszyscy to robią, to po prostu za chwilę będziesz goły i wesoły. I ja tak patrzę przez pryzmat tylu lat, których tu jestem. Obserwuję sobie projekty, które moim zdaniem, i nie mówię, że ja to wszystko kupiłem, bo nie mam ani Bio, ani nie mam Hype, ani nie mam jeszcze Magic Eden, mam tutaj PAQ, nie mam GPU, ale nie mam jeszcze Karata, ale mam DI, mam też NSDM kupiony, trochę też zaspałem przy Turbosie, mam VBetera, moi drodzy, i będę sobie to uzupełniał cały czas. Patrzę przez pryzmat taki, żeby po prostu powiększać mój portfel, będę tam głosował. Tak samo było z UP na Solanie. Jest to pewna jakaś rozgrywka, która może nam, pozwoli nam zarobić jakieś pieniądze. I od razu tutaj mówię i zaznaczam, ja nikomu niczego tutaj nie obiecuję. I nie mówię, że te projekty, o których ja mówię i będę pokazywał na moim tutaj kanale, bo będę pokazywał różne projekty i dzielę się z tym. I zobaczcie, i też mam tutaj Pulse Chaina i Pulse Xa i NC też obserwuję, bo kiedyś to kupiłem i gdzieś to mam. Chociaż większość Pulse Chaina sprzedałem, kiedy była ta cała jazda, tak? Ale mam te dolce tam i kiedy przyjdzie okazja, czy tam chęć zakupu tego, bo będzie na to dobry czas, to ja sobie to kupię, po prostu zrealizuję 100% czy 200% zysku i znowu będę czekał na jakąś naszą okazję. Nie zawsze każdego dnia jesteśmy nastawieni na to, że mamy kupować. Kiedy coś się pojawia, kiedy, nie wiem, jest ogromny hype, kiedy ktoś mówi nam, to teraz kupuj, za 2 dni będzie hossa, już zaczynamy tego. Moi drodzy, spokojnie. Świat kryptowalut składa się z 1000 projektów, z 1000 wizji, z 1000 uczestników i z 1000 informacji dziennie, które przepływają, które zmieniają się i tak dalej. Nie ten projekt, moi drodzy, to zobaczymy następny. Nie następny, to jeszcze następny.
Ważne, żeby w głowie mieć to wszystko poukładane, żeby wiedzieć, co się robi, dlaczego się to robi, po co się to robi i jakie z tego tytułu można otrzymać korzyści. I to Wam pokazałem tutaj na ten Hyper Liquidity można było zarobić sobie trzykrotnie. I już masz 300% w portfelu. Dzisiaj po realizacji 300% czekać na po prostu wejście w następną fazę. To moim zdaniem jest mój cel inwestycyjny na 2025. Także będę to Wam pokazywał, będę się dzielił moimi tutaj projektami, nie będę się skupiał tylko i wyłącznie i mówił o czymś, że jest religią, że jest rzeczą, którą trzeba wyznawać, że masz tu być, bo jak tu nie będziesz, to kurwa nie zrobisz już tych milionów. Jak nie kupisz sobie Pulsechaina, czy Hexa, czy Bóg wie czego jeszcze w dodatku, czy Tao, czy nie wiem jeszcze jakiegoś memecoina, to po prostu będziesz dziadem do końca już swojego życia. Dziadem będziesz, kiedy będziesz słuchał tych wszystkich bredni, tych wszystkich wymysłów, tych wszystkich ludzi, którzy są dookoła, a nie będziesz myślał sam. Często warto po prostu sobie to przeanalizować, usiąść na spokojnie, popatrzeć, co to wszystko, ten zgiełk oznacza, a gdzie po cichu widzimy po prostu coś, co się rozwija. I czasami to po cichu później za jakiś czas idzie do góry. I pokazuję Wam to jasno i wyraźnie. Ten portfel Wam pokazał Wam, mam tam ten kod, ale następnym razem zrobię zrzut i pokażę Wam. I też mam zamiar ubezpieczyć, uzupełniać ten VBetter, tak? Żałuję, że nie kupiłem tego więcej. Miałem przeczucie, zrobiłem jakiś tam mały zastrzyk, chciałem zobaczyć, czy to rzeczywiście będzie działało, a dzisiaj to pokazuje, że rzeczywiście to był dobry, dobry początek tego. I gdzie ja to zobaczyłem? Po prostu obserwuję dany projekt, widzę, co tam się dzieje, mam portfel danego projektu, obserwuję zmiany, co tam się wprowadza, co jest możliwe i tak dalej. To też jest ważne, moi drodzy. No nie wystarczy mieć tylko jakiegoś projektu gdzieś na giełdzie i czekać, czy tam gdzieś na jakimś obojętnie, na MetaMasku na przykład, na portfelu i czekać. Czasami portfel dedykowany do danego projektu pozwala nam właśnie wykonać wiele czynności, które są później nagradzane, albo widzimy projekty, które się pojawiają we wczesnej fazie i możemy w nich uczestniczyć. To też jest klucz. Także patrzcie, myślcie, zapraszam do subskrypcji, podawania dalej, komentarzy, no bo jeżeli nie będziemy rozwijać wspólnie tego wszystkiego, tego kanału, no to moi drodzy, no ani wy nie będziecie zdobywali tej wiedzy, ani ja nie będę mógł się z nią podzielić. Także serdecznie dzięki, cześć.